Ta chwila z pewnością trwale zapisze się na kartach historii Uniwersytetu Zielonogórskiego. 21 maja minister zdrowia osobiście przedstawił Senatowi uczelni oraz zgromadzonym gościom decyzję dotyczącą powołania kierunku lekarskiego w Zielonej Górze.
Po długich analizach, po bardzo dokładnej weryfikacji, po bardzo trudnym procesie decyzyjnym, dlatego że chętnych jest bardzo wielu, a decyzji może być tylko kilka. Wspólnie z ministrem nauki, z minister Kolarską-Bobińską podjęliśmy decyzję, że Uniwersytet Zielonogórski uruchomi Wydział Lekarski.
Uniwersytet z niecierpliwością czekał na zgodę na uruchomienie kierunku lekarskiego. Decyzja Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego dotycząca nadania Wydziałowi Pedagogiki, Socjologii i Nauk o Zdrowiu uprawnień do prowadzenia studiów na tym kierunku została podjęta 19 maja. Będą to studia stacjonarne i jednolite magisterskie. W pierwszym roku uczelnia może przyjąć 60 osób. Nabór kandydatów na przyszłych lekarzy rozpocznie się jeszcze w czerwcu.
To jest zupełnie nowa jakość dla uczelni, to znaczy wszystkie uczelnie, które kształcą lekarzy, są postrzegane jako ta bardzo elitarna grupa. Myślę, że to tak jak pan minister powiedział, z jednej strony jest to olbrzymie wyzwanie dla uczelni organizacyjne, logistyczne, ale z drugiej strony sytuuje nas to w tej grupie elitarnych uniwersytetów, które mają w swojej ofercie kształcenie lekarzy.
Minister podkreślił, że od dawna w Polsce nie otwierano nowego kierunku lekarskiego. Ta decyzja to wielka szansa zarówno dla uniwersytetu, jak i regionu.
Jest to ważny moment, kluczowy moment w mojej ocenie dla uniwersytetu, ale także dla regionu, bo kształcenie młodych lekarzy w Uniwersytecie w Zielonej Górze daje szansę na zwiększenie ich liczby w województwie, w regionie, daje szansę na nowe drogi zawodowe dla tych lekarzy.
W tym postanowieniu wiele atutów dla mieszkańców Lubuskiego dostrzegają także lubuscy parlamentarzyści oraz władze województwa.
Nie wszystkich stać na to, żeby dziecko posłać na studia do innego miasta, droższego, większego. Dlatego też jest szansa dla naszej młodzieży, żeby tutaj studiowała kierunek lekarski, a dla mieszkańców naszego regionu oznacza to przede wszystkim większe poczucie bezpieczeństwa zdrowia.
Silny ośrodek akademicki to rozwój województwa i tutaj wydział lekarski, kolejny wydział zapewni ten rozwój, ale przede wszystkim to, co jest dla mnie najważniejsze, to przede wszystkim bezpieczeństwo też mieszkańców, to bezpieczeństwo zdrowotne, bo w perspektywie kilku lat mamy szansę, aby ustabilizować tą sytuację, jeżeli chodzi o dostępność lekarzy.
Na pierwszym roku zajęcia prowadzone będą w salach dwóch wydziałów naszej uczelni oraz w Zielonogórskim Szpitalu. W tej chwili trwają inwestycje, które pozwolą rozpocząć praktyczne kształcenie lekarzy już od października.
20 września zakończymy inwestycję budowa Instytutu Patomorfologii.
Na budowę Centrum Symulacji mamy 4 lata, będzie ona potrzebna na ostatnim roku. W nowej perspektywie to Centrum Pediatrii, rozwój Centrum Usług Onkologicznych. Samorząd województwa również w swoim budżecie zaplanował 6 milionów na wsparcie kierunku lekarskiego. Na każdy rok po 3 miliony, na ten początek.
W późniejszym czasie zajęcia praktyczne odbywać się będą także w innych lecznicach w województwie lubuskim i w Niemczech. Docelowo na Uniwersytecie Zielonogórskim zostanie powołany Wydział Nauk o Zdrowiu, w którego strukturze znajdzie się 12 specjalistycznych katedr i 2 zakłady.